Dziś chcę zaprosić Was na kolejne spotkanie o reportażu. Tym razem będzie to reportaż filmowy. Reportaż jest filmem dokumentalnym, ale nie każdy film dokumentalny jest reportażem. Reportaż jest filmem dokumentalnym, ponieważ należy do rodzaju filmowego, określanego właśnie jako film dokumentalny. W jego ramach mieści się szerokie spektrum różnych gatunków i podgatunków. Jednym z nich jest reportaż rozumiany jako filmowa relacja z wydarzenia, która może mieć bardziej informacyjny charakter, w tym interwencyjny, lub większe ambicje artystyczne, dotyczące bardziej uniwersalnych problemów lub zdarzeń. Reportaż to z francuskiego reportage, nie znam francuskiego, więc być może nie wymawiam tego zupełnie poprawnie, to gatunek z pogranicza publicystyki, literatury faktu i literatury pięknej. Reportaż przedstawia rzeczywiste zdarzenie i towarzyszące mu okoliczności. Autor reportażu opowiada o zdarzeniach, których był świadkiem lub których przebieg zna z relacji świadków, dokumentów lub innych źródeł. Ze względu na tematykę wyróżniamy reportaże społeczno-obyczajowe, podróżnicze, wojenne, sądowe, polityczne czy popularno-naukowe. Ze względu na formę publikacji i związane z nią środki ekspresji mówi się o reportażu literackim, radiowym, telewizyjnym, filmowym i fotoreportażu. W zakresie sposobu prezentacji wydarzeń reportaż powinien cechować się obiektywizmem, rzetelnością i wiernością wobec przedmiotu narracji. Z drugiej strony reportaż jest subiektywny, zawiera ocenę, opinię autora na dany temat, niekiedy jedynie sugestie. Reportaż może zawierać cytaty, wypowiedzi świadków zdarzenia. Tematem reportażu może być wszystko, co przykuwa uwagę. Ważny jest problem i bohater. Reportaż można opowiadać w czasie teraźniejszym, co nadaje tempo relacji, wywołuje w słuchaczu i widzu wrażenie obserwacji opisywanego wydarzenia. Mimo iż reportaż opiera się na materiale autentycznym i zasadniczo unika fikcji, to częstokroć uformowany jest na wzór epickiej fabuły, niekiedy przybierając postać wyrazistej akcji. Wybitni twórcy reportażu, prócz typowego sprawozdania, włączają doń różnorodne formy narracyjne. Opis, rozbudowaną charakterystykę postaci, poetycką narrację, wspomnienie, a także wywiad i dialog.
Nie chcę epatować Was teorią, bo w kolejnym odcinku o samym reportażu opowiedzą twórcy tego gatunku. Ale chciałbym powiedzieć kilka słów o stronie technicznej. Linki do materiałów, a także do materiałów, które mogą być inspiracją dla Was, znajdziecie na naszej stronie jak to kropka co albo w linkach pod filmem. Jeszcze, wydaje mi się, że całkiem niedawno, kiedy ja byłem nastolatkiem, realizacja materiałów wideo była bardzo droga i mało dostępna. Dziś wystarczy nam telefon komórkowy, który zwykle nosimy przy sobie. Większość z nich ma odpowiednią jakość nagrywania i wystarczająco dobry obiektyw, żeby mogły posłużyć do nagrywania materiałów wideo. Oczywiście trzeba pamiętać o kilku elementach i ważnych zasadach. Po pierwsze, pamiętajcie o tym, żeby właściwie kadrować obiekt i nie rozpraszać uwagi widza tym, co znajduje się w kadrze. Jeżeli macie słaby mikrofon, a zwykle kiedy nagrywacie w przestrzeni jest bardzo dużo dźwięków, które nie są najistotniejsze i chcemy skupić się na tym, co mówi bohater, powinniśmy zastosować nagrywanie dźwięku z zewnątrz przy zastosowaniu mikrofonu zewnętrznego. Dobrym rozwiązaniem jest mikrofon krawatowy, który możemy przypiąć do ubrania osoby, z którą rozmawiamy, i wtedy ten dźwięk będzie zapewne dużo lepszy i będzie dużo wyraźniej słychać to, co mówi nasz bohater. Niemniej jednak musimy ten dźwięk nagrywać na zewnętrzne źródło. Takim źródłem może być na przykład rejestrator. Bardzo dużo tych rejestratorów jest. Musimy też wybrać sposób nagrywania tego dźwięku i zsynchronizować go z tym obrazem, który mamy z telefonu. Kiedy zaczynacie nagrywać, warto mocno klasnąć w dłonie. Wtedy zarówno na telefonie, którym nagrywacie głównie obraz, jak i na naszym rejestratorze zapisze się specyficzna fala dźwiękowa, która później pozwoli Wam przy montażu zsynchronizować oba nagrania. Możecie zapisywać dźwięk w dwóch podstawowych formatach: M P trzy i Wave'y. M P trzy jest bardzo popularna przy na przykład piosenkach, które odsłuchujecie, ale jest to format stratny, czyli taki, który zapisuje dźwięk w gorszej jakości. Kiedy dysponujecie rejestratorem, lepiej zapisywać dźwięk w postaci wave'ów. Wprawdzie są to większe pliki, ale ich jakość jest o wiele lepsza. Skąd brać muzykę i skąd brać dźwięki do naszych nagrań? Jest wiele baz, y, z dźwiękami, z różnymi efektami dźwiękowymi, z których możecie skorzystać. Część z nich jest bezpłatna, za część trzeba płacić. Pamiętajcie, że musicie korzystać z takich źródeł dźwięku i muzyki, do których macie prawa autorskie albo zostały Wam one udostępnione na bezpłatnej licencji. Albo na licencji otwartej. Wtedy wymaga to podania autora i źródła, skąd ten dźwięk pozyskaliście.
Mikrofony, których używacie, mogą być kierunkowe albo zbierać dźwięk dookoła. Te kierunkowe potrzebne są do nagrania głosu, a te zbierające dźwięki dookoła, czasami niektóre rejestratory pozwalają ustawiać mikrofony w taki sposób, żeby zebrać jak najwięcej dźwięków z przestrzeni, mogą być wykorzystane do nagrywania dźwięków tła, do ubogacania tego, co w samym reportażu jest dla Was istotne i chcielibyście to uwypuklić. Na przykład, jeśli nagrywacie u stolarza, dźwięki narzędzi, piły będą bardzo fajną ilustracją do tego materiału. Pamiętajcie, że bardzo ważna przy realizacji materiałów filmowych, reportażu jest kultura osobista. Kiedy dzwonicie i chcecie umówić się z kimś na wywiad, warto się przedstawić, powiedzieć, w jakim celu dzwonicie i oczywiście pamiętać na koniec o słowie dziękuję. Tak samo, kiedy zaczepiacie ludzi na ulicy i chcecie uzyskać ich wypowiedź. Oczywiście zaczynacie od przedstawienia, bo nie chcą ludzie udzielać odpowiedzi anonimowym osobom, które jeszcze nagrywają ich głos, a jeszcze bardziej, jeśli nagrywają nie tylko głos, ale także ich wizerunek. Powinniście oczywiście uzyskać zgodę. Możemy domniemywać, że jeśli udzielili wam wypowiedzi przed kamerą, to na to się zgodzili. Ale bardzo fajnym pomysłem na to, żeby ułatwić przedstawienie się, jest kostka na mikrofon. My w Maridzie używamy takiej kostki i wtedy, kiedy ktoś podchodzi na ulicy do rozmówcy, ten już od razu, nawet nie pytając, wie, z kim ma do czynienia. Kiedy nagrywacie na telefonie, zwróćcie uwagę, że możecie tam ustawiać rozdzielczość nagrania. Oczywiście warto ustawić jak największą rozdzielczość, ponieważ podczas montażu będziecie mogli wtedy kadrować obiekt i uzyskać w miarę dobry obraz także wtedy, kiedy różne elementy będziecie musieli zbliżyć. Wadą jest oczywiście to, że wasze pliki będą dużo większe. Więc kupując kartę do nagrywania, pamiętajcie, kupujcie możliwie największą i możliwie najszybszą. Jeśli macie stary sprzęt, można wykorzystać go do eksperymentów z nagrywaniem. Na przykład używając do kamery starych obiektywów od aparatu, czasami pasują, a czasami wystarczy dokupić tylko przejściówkę. Każdy z tych starych obiektywów ma inną plastykę obrazu i daje zupełnie inne efekty. Pamiętajcie, że to wy jesteście twórcami i nawet w reportażu to wy powinniście panować nad techniką i tak dobierać ten środek wyrazu, żeby on podkreślał tą linię waszego autorskiego wkładu do materiału, a nie odwrotnie, to znaczy, żeby te efekty nie były od sasa do lasa, tylko po to, żeby były. Najważniejsze jest to, żebyście wiedzieli, jaki efekt chcecie uzyskać i do tego dobierali narzędzia.
Pamiętajcie oczywiście o stabilizacji. To jest częsty błąd, kiedy trzymamy w ręku telefon czy aparat, którym nagrywamy i on trzęsie się strasznie, bo ręka zaczyna nas po jakimś czasie boleć. Możemy wykorzystać statyw albo możemy wykorzystać monopody, na których możemy oprzeć naszą kamerę czy telefon. Czasami dobrym pomysłem, kiedy rozmawiamy z kimś przy stole, jest oparcie ręki na blacie stołu. Nie macie zapewne kranu kamerowego, którym można uzyskać efekt jazdy, taki jak właśnie przy tym urządzeniu, ale możecie spróbować szukać rozwiązań zastępczych. Na przykład pojechać aparatem lub telefonem na deskorolce. Przygotować odpowiednio płaską trasę i przejechać trzymając telefon na tejże deskorolce. Pamiętajcie, że nawet w telefonie zwykle jest możliwość ustawienia kąta, w jakim patrzy kamera. Może to być szeroki kąt, który pozwala nam objąć jak najwięcej w ujęciu. Może to być taki średni, który zwykle jest ustawiony automatycznie, ale może być też kąt, który będzie bardzo wąski i przybliża nam, jak w teleobiektywie, obiekty. Warto umiejętnie z tego korzystać i korzystać z tego w ogóle, bo jest to bardzo ciekawe urozmaicenie obrazu, który filmujemy. I pamiętajcie o tym, że przygotowując reportaż możecie eksperymentować. Oprócz tego, że nagrywacie ludzi i wtedy musicie skupić się na tym, co mówią, możecie do tego reportażu dodać wiele efektów i wiele przebitek, które będą pokazywały, jak świetnie radzicie sobie z kamerą. I ostatnia rzecz, o której chciałem powiedzieć, to legitymacja dziennikarska. Jeżeli pracujecie w jakimś teamie, nawet młodzieżowym, tak jak u nas, to można pokusić się o przygotowanie legitymacji dziennikarskiej. Gwarantuję Wam, że w większość miejsc uda Wam się wtedy wejść na podstawie tej legitymacji, nawet jeśli macie piętnaście czy szesnaście lat. Zapraszamy na zajęcia po pandemii do nas, do Młodzieżowej Akademii Reportażu i Dokumentu. My pracujemy w teamie i oczywiście my pracujemy w teamie i generalnie jest tak, że wszyscy uczestnicy zajęć mają legitymacje dziennikarskie, które pozwalają im na korzystanie z dobrodziejstw tego właśnie dokumentu. Po pandemii zapraszamy do nas na zajęcia Młodzieżowej Akademii Reportażu i Dokumentu. Polubcie nasz profil na Facebooku, zasubskrybujcie nasz kanał, bo tam właśnie będą informacje o kolejnych zajęciach. Naszą stroną jest strona jakto kropka co. A teraz zapraszam Was na drugą część materiału, na spotkanie z praktykami reportażu filmowego.